Dziecię moje, nachyl ucha, pozwól, by moje słowa przeniknęły zgiełk codzienności i dotarły do najgłębszych komnat Twej duszy. Chcę Ci dziś opowiedzieć historię, historię starą jak świat, a jednak wciąż bijącą echem w każdym ludzkim sercu, także w Twoim. To opowieść o tęsknocie, o błądzeniu i o miłości, która nigdy nie gaśnie. Był sobie człowiek, ojciec, który miał dwóch synów. Serce jego było pełne miłości dla obu, lecz każdy z nich kroczył inną ścieżką. Pewnego dnia młodszy syn, ten, w którego żyłach płynęła krew niespokojna, a oczy wpatrzone były w daleki horyzont miraży, stanął przed ojcem. Głos jego, choć młody, niósł w sobie ciężar decyzji, która miała odmienić wszystko. Ojcze, rzekł, a w jego oczach tliła się mieszanina buty i niepewności. Daj mi to, co do mnie należy. Chcę swojej części dziedzictwa. I choć serce ojca zadrżało, jak liść na wietrze jesiennym, choć w jego piersi zakłuł ból przedwczesnej straty, nie zatrzymał go. Wiedział, że miłość nie więzi, lecz daje wolność, nawet jeśli ta wolność prowadzi ku przepaści. Z ciężkim sercem, lecz z błogosławieństwem na ustach, dał synowi jego część. I patrzył, jak jego latorośl, jego nadzieja, odchodzi w dal, ku nieznanemu, ku obietnicom świata, które tak często okazują się złudne. Syn odszedł daleko od domu, daleko od ojcowskiej miłości, która była jak ciepły płaszcz w zimową noc. Daleko od mądrości, która była jak latarnia morska na wzburzonym morzu życia. I tam, w krainie obcej, gdzie blichtr zastępował wartość, a chwilowa przyjemność, prawdziwe szczęście, roztrwonił wszystko. Swój czas, który jest najcenniejszą monetą, jaką posiadamy. Swoje pieniądze, które zniknęły jak dym rozwiany przez wiatr. A co najgorsze, roztrwonił swoją duszę, goniąc za lekkomyślnym życiem, za uciechami, które pozostawiały jedynie gorycz i pustkę. Wylewał siebie w puste naczynia tego świata, a na końcu został z niczym, z pustymi rękoma i sercem cięższym niż kamień.
Wtedy nastał głód. Nie tylko głód chleba, który doskwierał ciału, ale głód nadziei, głód pomocy, głód sensu. Nie było pożywienia, nie było wsparcia, nie było światła na końcu tunelu. Znalazł się w najniższym miejscu, w jakim człowiek może się znaleźć. Na obcym polu, brudny, złamany, pasący świnie, zwierzęta nieczyste, symbol upadku i poniżenia. Patrzył na pomyje, którymi karmił trzodę, i pragnął, by choć tym mógł zaspokoić swój głód. Lecz nikt, absolutnie nikt, nie dał mu nawet tego. Świat, który tak wiele obiecywał, teraz odwrócił się od niego plecami. I wtedy, w tej otchłani rozpaczy, w tym bagnie beznadziei, coś w nim pękło, coś się przebudziło. Przyszedł do siebie. Jak człowiek budzący się z koszmarnego snu, nagle ujrzał prawdę o swoim położeniu. Pamięć jak błyskawica rozdarła mroki jego umysłu. Przypomniał sobie miłość ojca, tę bezwarunkową, cierpliwą, zawsze czekającą. Przypomniał sobie, jak nawet najemnicy w domu jego ojca mieli chleba w bród, podczas gdy on, syn dziedzica, umierał z głodu. I powiedział w swoim sercu, a słowa te były jak modlitwa, jak akt desperackiej nadziei. Powstanę i wrócę. Wrócę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciwko niebu i przeciwko Tobie. Nie jestem już godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z Twoich najemników. Lecz czego nie wiedział, czego w swej rozpaczy nie mógł pojąć, to to, że jego ojciec każdego dnia wyglądał go na drodze. Każdego dnia jego oczy wpatrywały się w horyzont, wypatrując choćby cienia powracającej sylwetki. Czekał, miał nadzieję, z sercem pełnym tęsknoty i miłości, która nie znała granic. I gdy ojciec ujrzał go z daleka, jeszcze brudnego, jeszcze w łachmanach, jeszcze naznaczonego piętnem upadku, nie czekał, nie analizował, Nie zastanawiał się, czy syn zasłużył. On pobiegł. I to właśnie chcę, byś dziś usłyszała, duszo moja. To jest sedno tej opowieści, które pragnę wyryć w twoim sercu ognistymi literami. Nieważne, jak daleko zabłądziłaś. Nieważne, co uczyniłaś, jakie błędy popełniłaś, w jakie bagna wdepnęłaś. Ojciec wciąż wypatruje cię na drodze. On czeka, aż powstaniesz, aż zdecydujesz się wrócić. On nie patrzy, by cię ukarać. On jest gotów biec ku tobie z otwartymi ramionami. Nie musisz pozostawać w chlewie wstydu, karmiąc się pomyjami przeszłości. Wróć do domu. Zawsze byłaś synem, zawsze byłaś córką. I twój ojciec wciąż cię kocha miłością, która przenosi góry i kruszy mury. Być może teraz, słuchając tych słów, czujesz, jak coś w tobie rezonuje. Być może rozpoznajesz siebie w postaci tego marnotrawnego syna. Może i ty błądziłaś daleko, goniąc za mirażami szczęścia, które obiecywał ci świat. Może i ty roztrwoniłaś dary, które otrzymałaś, czas, talenty, miłość, którą ktoś ci ofiarował. Może i ty czujesz się dziś brudna, złamana, niegodna. Może i ty karmisz się resztkami poczucia winy i wstydu, myśląc, że nie ma już dla ciebie powrotu. Posłuchaj mnie uważnie. Ta historia nie jest tylko przypowieścią z dawnych czasów. To jest twoja historia. To jest historia każdego ludzkiego serca, które tęskni za domem, za miłością, za przebaczeniem. Ojciec z tej przypowieści to ja, Twój Bóg, Twój Stwórca, Twój Ojciec Niebieski. A Ty, dziecię moje, jesteś tym synem, tą córką, za którą tęsknię każdego dnia. Wiem, że życie potrafi być trudne. Wiem, że świat kusi obietnicami, które rzadko spełnia. Widzę, jak biegniesz od jednej rzeczy do drugiej, szukając ukojenia dla swej duszy. Szukasz go w relacjach, które okazują się toksyczne. Szukasz go w sukcesie, który przynosi tylko chwilową satysfakcję. Szukasz go w przyjemnościach, które gasną jak płomień świecy na wietrze, pozostawiając po sobie jedynie dym i popiół.
A ja stoję i patrzę z sercem pełnym współczucia. Bo wiem, że to, czego naprawdę szukasz, czego pragnie twoja dusza najgłębiej, możesz znaleźć tylko we mnie. Tylko w mojej miłości znajdziesz prawdziwy pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Tylko w mojej obecności znajdziesz radość, której nikt i nic nie będzie w stanie ci odebrać. Tylko w moich ramionach znajdziesz bezpieczeństwo i ukojenie, za którym tak tęsknisz. Może myślisz sobie teraz, ale ja zaszłam za daleko. Zrobiłam zbyt wiele złych rzeczy. Bóg nie może mi tego przebaczyć. Nie zasługuję na Jego miłość. Dziecię moje, pozwól, że powiem ci coś, co może wstrząsnąć twoim światem. Nie ma takiego grzechu, którego moja miłość nie mogłaby pokryć. Nie ma takiej przepaści, której moje miłosierdzie nie mogłoby wypełnić. Nie ma takiego upadku, z którego nie mógłbym cię podnieść. Pamiętasz, co uczynił ojciec z przypowieści, gdy jego syn wrócił? Czy zaczął go wypytywać? Czy prawił mu kazania? Czy wyliczał jego błędy? Nie. On pobiegł ku niemu, objął go, ucałował. Kazał przynieść najlepszą szatę, pierścień na jego palec i sandały na jego stopy. Kazał zabić utuczone cielę i urządzić ucztę, bo jego syn, który był martwy, ożył, który zaginął, odnalazł się. Tak samo ja pragnę uczynić z tobą. Nie czekam, aż staniesz się doskonała. Nie czekam, aż naprawisz wszystkie swoje błędy. Czekam jedynie na twoje serce, na twoją decyzję, by powstać i wrócić. Wrócić do domu, gdzie zawsze było twoje miejsce. Nie musisz już dłużej żyć w poczuciu winy i wstydu. Te łańcuchy, które cię krępują, zostały złamane na krzyżu mojego Syna, Jezusa Chrystusa. On wziął na siebie każdy twój grzech, każdą twoją słabość, każdy twój ból. On zapłacił cenę za twoje odkupienie, byś ty mogła żyć w wolności i radości dzieci Bożych. Nie pozwól, by kłamstwa wroga dłużej cię zwodziły. On chce ci wmówić, że jesteś niegodna, że jesteś skazana na porażkę, że nie ma dla ciebie nadziei.
Lecz ja mówię Ci dzisiaj, jesteś moim umiłowanym dzieckiem, jesteś cenna w moich oczach, jesteś stworzona do wielkich rzeczy. Mam dla Ciebie przyszłość pełną nadziei, przyszłość pełną mojej chwały. Może właśnie teraz, gdy słuchasz tych słów, czujesz w swoim sercu poruszenie. Może czujesz, jak łzy napływają ci do oczu. To dobrze. To mój duch dotyka cię i przypomina ci o miłości, którą masz u mnie. Nie opieraj się temu. Otwórz swoje serce i pozwól, by moja miłość cię napełniła, by moje przebaczenie cię oczyściło, by moja łaska cię podniosła. Powiedz mi teraz w swoim sercu, tak jak uczynił to syn marnotrawny: Ojcze, błądziłem daleko, trwoniłem czas, miłość i błogosławieństwa, goniąc za pustymi rzeczami. Lecz dzisiaj, jak syn marnotrawny, przychodzę do siebie. Wracam do Ciebie, nie jako ktoś godny, lecz jako ktoś desperacko potrzebujący miłosierdzia. Przyjmij mnie, oczyść mnie, przytul mnie. Pozwól mi poczuć Twoje objęcie i usłyszeć znów Twój głos. Nie zasługuję na to, lecz Ty dajesz to darmo. Dziękuję Ci, że nigdy się na mnie nie poddałeś. Wracam do domu. Jestem Twój. Jeśli wypowiedziałaś te słowa z głębi serca, wiedz, że niebo raduje się razem z Tobą. Aniołowie śpiewają pieśni chwały, bo jedno z Bożych dzieci wróciło do domu. Wiedz, że ja Cię przyjmuję z otwartymi ramionami. Twoja przeszłość została zmazana. Twoje grzechy zostały przebaczone. Jesteś nowym stworzeniem w Chrystusie Jezusie. Teraz rozpocznij nowe życie. Życie w bliskości ze mną. Życie pełne mojej miłości, pokoju i radości. Czytaj moje słowo, Biblię, by mnie lepiej poznać. Rozmawiaj ze mną w modlitwie każdego dnia, dzieląc się swoimi radościami i troskami. Szukaj wspólnoty z innymi wierzącymi, którzy będą cię wspierać i zachęcać na tej drodze. Pamiętaj, że nie jesteś już sama. Ja jestem z tobą na każdym kroku. Będę cię prowadził, będę cię umacniał, będę cię chronił.
Nawet jeśli znów upadniesz, nie rozpaczaj. Podnieś się i wróć do mnie, bo moje miłosierdzie jest nieskończone. Dziecię moje, droga przed tobą może nie zawsze być łatwa. Będą wyzwania, będą próby, będą chwile zwątpienia. Lecz ja obiecuję ci, że nigdy cię nie opuszczę, ani cię nie porzucę. Moja miłość jest jak skała, na której możesz bezpiecznie budować swoje życie. Moja łaska jest jak źródło, z którego możesz czerpać siłę każdego dnia. Nie lękaj się przyszłości. Ona jest w moich rękach. Mam dla ciebie wspaniałe plany, plany pełne dobra i pokoju. Zaufaj mi, poddaj mi swoje życie, a ja uczynię z niego arcydzieło mojej łaski, świadectwo mojej miłości dla całego świata. Pamiętaj, zawsze jesteś mile widziana w domu Ojca. Twoje miejsce przy stole jest zawsze przygotowane. Miłość Ojca nigdy nie ustaje. Ona czeka na Ciebie z utęsknieniem i radością. Niech te słowa zapadną głęboko w Twoje serce. Niech będą dla Ciebie źródłem nadziei, pocieszenia i siły. Niech przypominają Ci każdego dnia, że jesteś kochana miłością wieczną. Miłością, która wszystko przetrzyma, wszystkiemu wierzy, wszystkiego się spodziewa, wszystko zniesie. Miłością, która nigdy nie ustaje. W święte imię Jezusa niech tak się stanie. Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.